Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kaminator. Dobra, poczynania niemieckie, Afryka, wyzwalanie Tobruku. Co tu mamy do zajęcia? Sześć heksów, raz, dwa. E, Tobruk, Meszeli, Bengazi. Dobra, zajmujemy. Pierwsza tura. Co tu mamy? Działo, e, działo przeciwpancerne. Tak jest. Dobra, zejdziemy od flanki. Tutaj jakiś też pojazd przeciwnika. Dobra, oflankujemy. Panzer cztery E. Działamy tutaj. Też również możemy oflankować. Mało obrażeń. Tu mamy dużo obrażeń. Tu również mamy sporo. sześć mało. Możemy tutaj wsparcie lotnicze wezwać. I tutaj również. No i co? Walczymy. Puszczamy bomby. Cztery punkty życia. Tu kolejne jakieś działo. Dwa, jeden. Trzy. Proszę bardzo. dwadzieścia tur mamy na zajęcie. Tutaj cztery, trzy. No tutaj już nie możemy sobie jakby... Dobra. Przejdziemy sobie tutaj. Ten ma mało punktów życia. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. Trzy punkty życia. Dobra, poszło trzy punkty życia.
Udawać, że idzie kupić, że już kupił.
Trzy punkty życia zdjęte. Teraz atakujemy tym działo. Dobra, działo zdjęte. Tu możemy sobie wezwać lotnictwo. Dobra, trochę zdjęliśmy punktów życia. To również mamy przewagę. Tutaj jeszcze możemy kogoś wezwać. Tu nic nam to nie daje.
Tu możemy, o, idealnie. Dobra, jeszcze tutaj ostrzelamy. Tu mamy trzy. Zdjęty, pięknie. Dobra, tu możemy zdjąć siedem punktów życia, więc całkiem opłacalnie. Próbujemy. sześć punktów życia. Dobra, i to tyle by było. Ruszamy tędy, ruszamy kawalerią naszą. Coś tu możemy zrobić w tej turze? Póki co nie. Czy tu mamy jakiś pojazd? Dobra, będziemy tutaj Afrika Corps, Libia. Dobra. Wypieramy Brytyjczyków. Dobra, możemy przejść do kolejnej tury. O, mają lotnictwo. Dobra, odparliśmy atak. No, sporo tego lotnictwa tu mają. O, jaki fajny pojazd. Dobra, tak to wygląda. Ostrzelamy. Tego działa by się trzeba było pozbyć. Dobrze. Odwrót. Dobra. Jeszcze się obronił, ale teraz będzie po nim, tak jest. Overrun. osiem punktów życia. Możemy tu odebrać. Przejmujemy tą placówkę. Dobra, jeszcze tutaj ostrzelamy. Dobra, ładnie to idzie. Mm, trzeba zdjąć to lotnictwo.
Dobra, zajmijmy się tym. Cóż tu mogę zdjąć? Dobra, oszczędź mi tego. Zajmiemy się tym może. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Czy zdejmiemy. Dobra, jeszcze mamy jednego w zanadrzu. Dobra, jeden samolot e, udało się pozbyć. Dobra, tutaj możemy sobie to działo jeszcze przybliżyć. Możemy sobie dokupić. Co tu będzie nam potrzebne? Może jakiś e, przeciwpancerny pojazd się przyda. Może kogoś usprawnimy. Dobra. Tu możemy zaatakować. Możemy również tu flankować, tak jest. Zabity. Dobra, pięknie, zabity. Możemy ruszyć dwa na pięć tutaj. dwa na trzy. Dobra, tutaj w pułapkę. Osaczymy wroga. Przejmiemy sobie punkcik, tak jest. Czy zreparujemy sobie jakiś, jakąś piechotę może? To można. Dobra, chyba wszystkie punkty pokonaliśmy. Spróbujmy tylko strzelać. Po jeden. Cztery punkty życia. Dobrze. Tu mamy zająć tak. Jeden mamy zajęty, potem Bengazai i tu uderzenie. Ok, zapiszemy sobie. Dobra. Trzecia tura. Jedziemy dalej.
Oj, tutaj mają Cruisej dużą o, ilość jednostek. Tego trzeba wycofać na pewno. Pumę wycofujemy z akcji. Tutaj mają dużą siłę pancerną. Osaczymy tych. Dobra, przechodzimy do ataku. Dobrze. Dobra, osaczymy sobie tego. Dokończymy dzieła zniszczenia, tak jest. Przejmujemy punkcik. O to chodzi. Czy tym możemy ruszyć tak? Dokładnie, jeszcze będą nam potrzebne siły przeciwpancerne na pewno, bo tych pojazdów mają pokaźną liczbę. Czy mamy tu jakieś lotnictwo? Jakieś obrażenia możemy im spore zadać. Zobaczymy. Ten nie. Dwa, dwa, dobra. Niech będzie. I tutaj zbombardujemy. Dobra. Atakujemy. Tu już trzy punkty, dwa punkty. A uciekł nam. Czy go czymś dostaniemy? Dobra, tu mamy jakieś myśliwce. Zmiana bazy. Na razie nie mamy takiej możliwości. Gdzie musieli jakby siły rozdzielić.
Dobra. Dobra, jeden punkt życia mu został. Udało mu się. Dobra, piechotą tutaj. Coś możemy zrobić jeszcze. Nie bardzo. Przechodzimy do kolejnej tury. Kolejne tutaj myśliwce, ależ tu mają wojsk pancernych. Musimy uważać. Zaraz stracimy ten pojazd. Strasznie tutaj ostro nasz lotnictwem atakują. Dobra, strasznie nie mamy zasięgu tutaj lotniczego. Trochę mocne tu lotnictwo. Za słabe. Dobra. Potrzebujemy więcej mm, pojazdów ciężkiego typu. Pancer trzy G, dobra. Kupujemy, bierzemy. Potrzebujemy więcej sił pancernych zdecydowanie. Dobra. Tu możemy przejąć ten punkt. Nie zadaliśmy dużych obrażeń. Tu też nam mało daje. Mają siły jakieś pokaźne.
Dobra, tu sobie oflankujemy. Rozdzielimy tutaj nasze siły główne. Co tu mają? Myśliwiec na pewno. I działko. Dobra, jeden myśliwiec zdjęty. Mają jeszcze. Bazy nie możemy zmienić. Dobra, trzy punkty zdjęte. Sześć punktów. Dobra, tu może coś zdejmijmy. Dwa punkty. Dobra, zdjęte. Możemy tu coś podesłać, nie ma zasięgu. Ale możemy uszkodzić tych. Dobra, świetnie, udało się. Dobra, tu możemy zaatakować. Pięć punktów, ładnie. Atak ode odepchnięty, pancerny. Dobra, lecimy z kolejną turą. Tego lotnictwo, lotnictwo mnie drażni. Dobra. Atakować mi tutaj pojazd. Dobra, świetnie.
Dobra, atakujemy. Możemy coś zdziałać z tym Bengazi. Tu możemy coś... Dobra, osiem aż punktów życia. Całkiem nieźle.
No dopiero Malewski mówił, że cały świat o mnie myśli. <laughs> Bezczelny kurwa kłamca. Tatuś był osób i ten kurwa kłamie jak nie wiem. Cały świat o mnie myśli.
Dobra, tutaj zdjęliśmy.
Cały świat się uczył, a, a do nas na to, to mówi
Coś możemy zdjąć, możemy. Dobra, pięknie. To lotnictwo mnie strasznie drażni. Jeszcze osłabimy tutaj przeciwnika. Tu możemy...
No i wjechało Polaków.
Dobra, lotnictwo. Nie mamy z nimi szans. dwa jeden, cztery dwa. Kiepsko to wygląda. Ten nie ma zasięgu. Dobra, spróbujmy może w jakiś sposób osłabić je. To nie mają zasięgu. Dobra, to się nie udało.
Słowa do tak.
Ja tak nie powiedział. Nie ma może być bałwanem.
Dobra, lecimy z kolejną turą.
Nie miał
Spróbujemy to Bengazi zdobyć. No, ale sobie od-, odbudowali już. Mamy artylerię. Coś tutaj z nią podziałamy na pewno. Tak jest, o to chodzi. Dobra, tu mamy siłę ataku wystarczającą. Tutaj, dobra. To co, atakujemy. Tutaj mamy... Tego wycofamy, żeby go nie stracić. siedem punktów życia, ładnie. trzy punkty życia, dobra. Doigrał się. No i właśnie, koniec. Dobra, tutaj sobie zdobywamy. Czy jesteśmy tutaj w stanie tym lotnictwu coś zrobić? Nie mamy zasięgu. Możemy tutaj przenieść to lotnictwo.
Tylko
Uszkodźmy trochę ich. Dobra.
Dobra, tutaj jeszcze mamy, zaraz się zbliżamy do tych placówek. Dobra, tutaj już się nie możemy ruszyć. Idziemy w tą stronę. Dobra, kolejna tura. Cholerne samoloty. Strasznie dużo mają tych myśliwców. Dobra, miotaczem ognia ich potraktujemy. Świetnie. No i zdobyliśmy Bengazi. Więc w tym odcinku tyle i do zobaczenia w kolejnym.